Witajcie z powrotem, że Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Jesteśmy w bibliotece i najlepiej, że najszybciej z niej wyjdziemy.
Są chyba na dworze.
Jak najszybciej. Bo nie lubimy czytać, Hermiona może tutaj zostać. Ale my uciekamy, bo nie lubimy książek, są niebezpieczne. Widać po potwornej księdze potworów.
Sprawdź na mapie. Tam ich znajdziemy.
Sprawdziłem na mapie. Już sprawdziłem dawno na mapie, Ron, ty idioto.
Siema.
W porządku?
Patrzcie, papież.
Chcesz poćwiczyć zaklęcia? Wystarczy pogadać z profesorem Flitwickiem. Pójdziemy do niego później.
Ta? Świetnie. Idźcie do profesora Flitwicka poćwiczyć zaklęcia. <laughs> Mam dość tej całej poplaniny. Tam był kolejny obraz, jak widzieliście. O kurde, co tu się dzieje? Cieplarnia.
Chodź, stary. Znajdźmy Freda i George'a.
A ja nie chciałem tutaj wejść, wszedłem tutaj przez przypadek chyba. Ale zobaczmy, jak już tu jesteśmy. Cieplarnia, konewki, które sobie latają. Pamiętam, że w wersji na Nintendo DS-a była taka fajna minigierka z tym. Ale tutaj pewnie później wejdziemy.
Są chyba na dworze.
Chociaż czekaj, musimy tędy przejść. No to wygląda. Och, nie stajcie mi na drodze, idioci, nie lubię was. Ale bardzo mi się podoba to, że możemy zaklęciem, jak celujemy w kogoś różdżką, jakby ich spłoszyć.
Sprawdź na mapie. Tam ich znajdziemy.
Jak wycelujemy w kogoś różdżką, to on ucieknie sobie po prostu. Co tu się dzieje? What the fuck? Co? O nie, mandragory tam są. Nie muszę tędy iść? To którędy muszę iść? Ojej.
Chodź, stary. Znajdźmy Freda i George'a.
Te stopy mnie cały czas mylą. W tą stronę muszę iść, a czy ja stąd tędy nie przyszedłem przypadkiem? A, nie miałem tędy... O mój Boże, idę nie w tym kierunku. Patrzcie oko. <laughs> Nie, idę nie w tym kierunku. No świetnie.
Są chyba na dworze.
A tutaj są jeszcze drzwi, no świetnie, powiedzcie mi teraz. Dopiero. Fred i George!
Spadaj, Potter!
Kurczę, fajnie wygląda to podwórko tutaj. Idziemy do Freda i George'a, poćwiczą z nami zaklęcia i będziemy pojedynkowali się wtedy.
Cześć, prefekci. Sprawdzacie, czy nie rozrabiamy?
No tak jakby.
O co chcecie nas zapytać?
Chodzi o tę Umbridge. Nie chce nas niczego nauczyć na obronie przed czarną magią.
Słyszeliśmy. Chcesz, żebyśmy pomogli? Co o tym myślisz, George? Myślę, że z tymi biedakami trzeba zacząć od początku. Wyjmijcie różdżki. Najlepszy wróg to wróg bez różdżki. Zademonstrujesz, George? Z rozkoszą, Fred. Patrzcie uważnie. Expelliarmus! Wspaniale, George. Chyba nie spałeś na tych zajęciach. Teraz twoja kolej, Harry.
Nie no, to jest zajebiste. Lekcja obrony przed czarną magią z Fredem i George'em. To powinni być nauczyciele.
Praktyka czyni mistrza.
To powinni być nauczyciele.
He? Przecież robię to, co muszę.
Próbuj dalej.
Expelliarmus!
Dokładnie, Expelliarmus.
Załapałeś?
Da, jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Ale zabawa. A nie, to jest tak zajebiste, jak oni uzupełniają te swoje zdania jeszcze podczas tej lekcji, nie?
Expelliarmus! Dobrze. Nawet Ronowi udało się rzucić.
Spadaj.
<laughs> Idealnie.
No to mamy Expelliarmus. Ale kiedy naprawdę trzeba dokuczyć ślizgonom, Drętwota nadaje się idealnie. Fred wam zademonstruje.
Takich nauczycieli nam trzeba, prawda?
Drętwota!
Drętwota!
No, nieźle. Teraz ty spróbuj, Harry.
Walka zaklęć...
Powiedzmy, że ja to Malfoy.
Malfoy! Spierdolaj, zabiję!
Drętwota! Załapałeś?
Ta, oczywiście, widzisz, jeszcze raz. I tutaj masz jeszcze raz. I tutaj jeszcze raz. Pojedynki w tej części są zajebiste.
Nieźle. Całkiem nieźle. A teraz przepraszamy. Jesteśmy zajęci. Mamy sprawy do załatwienia. Ćwiczcie rzucanie tych zaklęć, gdy tylko jest czas.
Ale na kim ćwiczyć?
Każdy ślizgon się nada. Na razie!
Na razie!
Na razie.
Harry, nie czas przypadkiem na twój szlaban?
Spotkamy się, jak wyjdziesz z gabinetu Umbridge.
Nie przypominaj mi.
Tak, na razie.
Cholera jasna, szlaban u profesor Umbridge to jest najgorsze, co może mi się zdarzyć.
Szukasz guza, Potter?
Chciałem na szlaban iść, ale dobrze. Dopiero co się nauczyłem, a już robię tutaj zabawę, prawda? Już się bawimy. Pojedynek, fajnie. Ta muzyka przy pojedynku jest zajebista.
I cios!
Ojej.
Expelliarmus!
Expelliarmus powiedziałem. Okej, muszę jeszcze pojedynkować się jakoś, jeszcze muszę pojedynkować się. Kurde. Ach, muszę tutaj jeszcze biegać i tak dalej, żeby go... Ojej! O nie, nie! Tak, Expelliarmus może zostać użyty do rozbrojenia. Szybko rozbroj go! I teraz jeszcze...
Drętwota!
Bam! Drętwota! I drętwota! No ja nie mogę, i drętwota. Chwila. Expelliarmus! Expelliarmus! Do tyłu! Różdżka. Aj! Drętwota. No co, muszę tak blisko do niego podejść? Mój Boże! On teraz mnie wykończy. Miło, że jesteś taki miły.
Przestań!
Ale muzyka akcji, prawda? Ale fajnie tu jest, fajnie się gra tak. Drętwota! Drętwota! Co? Drętwota. Ale no, nie spodziewałem się, że teraz to załapię. Ta. I teraz Expelliarmus. Wow! Taki finisher jakby. O, spadł, jej. Czy to nie było to drzewo, czy to nie jest to drzewo, gdzie Moody zamienił Malfoya w Fredkę? Chyba tak. Już się nie mogę doczekać walk w tej grze.
Dobry wieczór, Potter.
Następnych.
Wiesz, dlaczego tu jesteś?
Tak, zamówienie prawdy.
Nie, pomyliłem się.
Ja już zajmuję się prawdą.
Aha.
Nie będę kłamał.
Co masz na ręce? Umbridge kazała ci przepisywać? Znajdźmy Hermionę.
Ała, Hermiona, pocałuj, proszę, polisz.
Ona będzie wiedziała, jak to wyleczyć.
<laughs> Boli, ała.
Hermiono, patrz, co Umbridge zrobiła Harry'emu.
Ta kobieta to potwór. Musisz powiedzieć Dumbledorowi.
Skleczyła mnie wykałaczką normalnie.
Nie, nie dam Umbridge tej satysfakcji.
Roztwór zmarynowanych czułków szczuroszczeta powinien pomóc, ale muszę sprawdzić, jak go sporządzić.
Niech zgadnę. Mamy iść do biblioteki?
Nie, jesteś przecież uczulony na książki, Ron.
Hej!
<laughs> Uczulony na książki, no w sumie prawda. <laughs> Naciśnij, tak, tak.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś złego.
Mapa Hogswartów, oczywiście. To idziemy gdzie? Do biblioteki mieliśmy iść. Nie zadania, tylko tu. Aha, okej. Biblioteczka. To idziemy do biblioteki.
Koniec psot.
Ale najpierw pogramy rundkę gargulków, czy nie? Czy zrobimy to na odcinkach bonusowych? A zrobimy to na odcinkach bonusowych. Albo kiedyś w trakcie gry. Nie, w trakcie gry zrobimy to, ale nie teraz. Teraz idziemy do biblioteki.
Jeśli pójdziemy na drugie piętro Wielkich Schodów, będzie tam przejście za jednym z portretów.
Oha! A teraz nam pokazuje drogę jak w Prince of Persia. La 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 la. Czy Hogwart nie wygląda tutaj zajebiście? Wywaliło mnie z gry. Znowu. Chciałem powiedzieć, że ten koleś na dole wygląda jak Corneliusz Knot trochę. Tak, Corneliusz Klot. Ha.
Chodźmy do biblioteki.
Hermiona, ile razy masz zamiar to powtarzać? Wiem, że się cieszysz, ale no cóż. Nie musisz się aż tak cieszyć. Że te stopy za mną nie nadążają, to jest naprawdę chore. Tam chcę, w tamtym kierunku. Ej, schody, tam! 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 Szkoda, że nie mogę przeskoczyć po prostu. Schody. Prosimy. Tutaj. Co się z tymi schodami dzieje? Nawet nie mogą się ruszać normalnie.
Chciałbyś pewnie, żeby przestało cię tak boleć.
No teraz się nagle ruszają. Harry, spadnij. Szkoda, że nie ma tutaj tyle wolności jak w pierwszej części i drugiej, że można spaść i tak dalej, te wszystkie rzeczy. He? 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 Jak to? A, tędy muszę iść. Od razu mi powiedz. Już się dziwiłem, że się zgubiłem znowu. Gdzie w końcu znowu? Tutaj? Myślałem, że będzie tu portret. Okej. Ciekawie to wszystko mieć tutaj. Ojej, ta kamera.
Mój brat ma opiekę nad magicznymi stworzeniami, przerabiał nieśmiałki.
Hej! Wynocha! A jej, powiedziałem wynocha!
Miliony korników podczas jednej lekcji.
Wynocha! Spadaj!
Ostrożnie!
Uciekać! Spierdzielać! Haha!
Wariat!
Miło mi.
<laughs> To wariat, miło mi. Te odpowiedzi Harry'ego. To wariat, miło mi. Albo przed chwilą miałem coś takiego, że obrazili Rona. O, patrzcie. Jak to było? Wieprzlej i Potter. A Harry mówi, żegnam. Te jego odpowiedzi są naprawdę mocne.
W porządku?
Jak wódka po wieczorku, nad wieczór, he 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 he. O, fajnie tu wygląda też, patrzcie. Tam też możemy być, to jest ten drugi most, że widzimy te wszystkie lokacje, to też jest tak fajnie. Tylko kamera mnie wkurza trochę, jej sterowanie. Gdyby nie to, byłoby idealnie.
Trójmagiczny głupiec.
Bardzo śmieszne.
Trójmagiczny trupiec. <laughs> Nie no, śmieszycie mnie ludzie, macie dobry styl. <laughs> Dobre powiedzonka macie. A poza tym ta szkoła stała się naprawdę niezbyt miła. Każdy jest teraz niemiły i głupi dla Harry'ego, <laughs> naprawdę. Każdy stał się gnojkowaty. Gdzie w końcu mam iść? Gdzie ta biblioteka była? A, no tak, już wiem, gdzie ta biblioteka była, tu. Jest niby, był niby skrót, co nie? Był niby na dole skrót. A ja myślałem, że te stopy nas do skrótu zawiodą, ale nie.
Chodźmy do biblioteki.
Przebiegłem pewnie koło tego skrótu, bo patrzyłem tylko na stopy. Myślałem, że stopy nas do skrótu zaprowadzą, a nie. Skróty zaprowadzają nas długą drogą. No dobrze. Następnym razem skorzystam ze skrótu. Ale tak trzeba też wyprostować nogi, prawda? Mój Boże.
Spróbować piwa kremowego, ale zgubiłem butelkę. Jak smakuje?
Jak można zgubić butelkę piwa kremowego, ty idioto? Jakiś debil. Jesteśmy blisko. Chyba tu jest biblioteka, nie? Tak, tutaj byliśmy przecież ostatnio.
Chciałbyś pewnie, żeby przestało cię tak boleć. Książka, której szukamy, gdzieś tu jest.
Zaczęliśmy w bibliotece i skończyliśmy w bibliotece, co nie? No dobrze ludzie, tutaj znowu skończymy w bibliotece. W następnym odcinku zobaczymy, co tutaj mamy do zobaczenia, do zrobienia i znalezienia i w ogóle. Tam na górze jest książka, fajnie. No to powiedziałbym, że do następnego odcinka, ludzie, cześć!